W dzisiejszym odcinku przed wami losowe buty Star Wars Challenge. Wszystko polega na tym, że to jakie buty nam wybierze, takich przedmiotów będziemy używać do tego, żeby wygrać grę. Tutaj teraz możecie zobaczyć, jakie skiny odpowiadają za jaką klasę przedmiotów. Challenge zostanie zaliczony tylko wtedy, gdy wygramy. A skiny te otrzymałem od Epic Games, ponieważ jestem partnerem Epica, za co bardzo dziękuję. Hashtag reklama, hashtag epicpartner. A gdy będziecie je kupować, pamiętajcie o moim kodzie Rafa to ja w sklepie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, ponieważ siedemdziesiąt procent z was tego nie robi. Widzowie, jak widzicie, my już jesteśmy w Battlebusie, wyskakujemy i dzisiaj mamy losowe buty. Jak możecie zobaczyć, ja mam takie pytanie, czy można to nazwać butami? Ale jeśli chodzi o te buty, które mi dobrało, są to przedmioty mityczne. Zobaczmy, co ma Zakrzak.
Siemano widzowie, na razie widzimy moją podeszwę, więc poczekajmy, aż lotnia się rozłoży. Rafa, ja chyba muszę wylądować, żebym był na sto procent pewien.
Dobra, słuchajcie, ja z tego co widziałem, wyświetliło mi się na TikToku, że gdzieś tutaj jest N P C, u którego możemy oddać miecz świetlny i on nam wymieni na mityczną snajperkę, więc na pewno tutaj musimy przejść i musimy uważać, bo tam goście yy, polecieli. Zobaczcie na te buty, które ja mam teraz na nogach ubrane. Ja bym tego nie nazwał, że to są buty, a to są już bardziej łapy. W sensie bardziej taka edycja do skina. Dajcie znać, widzowie, jeśli wam się podobają te buty, koniecznie zostawcie łapkę w górę yy, i zobaczymy, ile was jest. Ja teraz potrzebuję znaleźć jak najszybciej miecz świetlny niebieski, z tego co pamiętam. I w sumie mogliśmy sobie lecieć w to miejsce, no ale tam byśmy nie dolecieli jako pierwsi.
Dobra widzowie, ja sobie już tutaj stanąłem, żeby mieć dobry widok na buty. Są to buty z jodą, a raczej nie buty, tylko kroksy, które odpowiadają za niebieskie itemy. Czyli widzowie, czyli muszę szybko coś znaleźć po prostu. Ty Rafa, a czy niebieski miecz się zalicza, czy, czy tak nie do końca?
Yy, wiesz co, powiem ci tyle, że nade mną leci statek. Yy, czy niebieski miecz się zalicza? No on jest mityczny, czekaj, bo leci nade mną statek. Mam nadzieję, że on nie ogarnia, że ja to ja. Nie ogarnia, więc yy, mam dla ciebie pierwszy mityczny, a, pierwszy niebieski przedmiot.
Ty, ja przez chwilę myślałem, że ten statek do mnie leci, ale na szczęście widzowie nie. Jeżeli chodzi o niebieski przedmiot, to ja niestety jeszcze żadnego nie znalazłem, ale Rafa tam coś podobno ma, więc tyle dobrze. O, mam granaty widzowie, no na pewno się przydadzą.
Okej, ja tu już powoli zaczynam szukać e, miecza, który gdzieś tu za chwilę chyba powinien się gdzieś pojawić. Tylko to jest właśnie dobre pytanie, czy my tutaj gdzieś ten miecz mamy, bo musimy go jak najszybciej oddać do N P C-ta po mityczną snajperkę, ponieważ mityczna snajperka jest w grze i nam by mogła się mocno przydać. Jak widzicie po minimapie, no te miecze się nie wyświetlają, więc nie wiem, czy one dopiero za trzydzieści sekund nie są dostępne. Nie wiem, jak to działa.
To działa w taki sposób, że ich z daleka na mapie nie widać i musisz być, no powiedzmy w odległości stu metrów od tego miecza, żeby on ci się wyświetlił, więc po prostu jeździ po mapie i powinien ci się w końcu pokazać.
No właśnie, ja tak sobie cały czas tutaj jeżdżę i nic mi się nie wyświetla. Dobra, jadę tam, gdzie zawsze się to pokazuje. Zazwyczaj te miecze są gdzieś tutaj przy środku. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tam coś będziemy mieli.
A ja widzowie walczę teraz ze skrzynką. Aha, Kto dał skrzynkę na dach? No dajcie mi... Czemu ja dalej nie mam żadnej broni? No niby mogłem wziąć od Rafy, ale nie za bardzo miałem kiedy tam podejść. I finał jest taki, że ja nie mam <laughs> dalej żadnej niebieskiej broni.
Ja w razie czego cały czas dla ciebie wożę tutaj jakiś karabin. Mam dwa czerwone miecze, które się wyświetliły, ale najlepsze jest to, że ja mieczy czerwonych totalnie nie potrzebuję. Potrzebuję miecze niebieskie i wydaje mi się, że one cały czas respią się w tym miejscu, więc niebieski miecz powinien być gdzieś tutaj, ale no nadal nic nie mam zaznaczone. No co to ma być w ogóle? Są goście na pociągu u mnie. Dalej e, miecze, miecza jak nie było, tak nie ma. Czyli z pociągu mityka mieć nie będziemy niestety. Mam gościa tu, dobra. Ej, byku, nie masz niebieskiego miecza?
Ty, Rafa, ten miecz to musi być niebieski, tak na sto procent, bo ja mam tu dwa czerwone obok siebie.
No właśnie, niestety, ale musi być niebieski, przynajmniej z tego, co widziałem. Ja tak się zastanawiam, skąd my weźmiemy kolejne mityczne przedmioty. No będzie, będzie naprawdę mega ciężko, ale zabierzmy sobie to, zabierzmy sobie to. Dobra, jest niebieski, jest niebieski miecz, jest niebieski miecz, jedź po niego, jest tutaj.
Jest w tym miejscu, dobra, jadę, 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 wyruszam, widzowie, gaz do dechy. Ej, bo to się daje temu ziomeczkowi, który tam chodził, tak? Temu takiemu bardzo wysokiemu.
Tak, dokładnie tak, więc pierwszą broń przynajmniej ja będę miał. Dobrze, że w dzisiejszym odcinku y, oboje mamy co innego, bo byłoby naprawdę ciężko przy tej ilości mityków. Jedźmy, dobra, jest tutaj, ja już go zabieram. Zostało mi tam jakieś dwieście metrów do niego.
Ty czaisz, że ja nie mogę go zabrać, bo y, moje umiejętności przewyższają to, czego mogę się tu nauczyć. Czyli widzowie, ona przyznała, że czerwone miecze są lepsze.
Dobra, mam pierwszy mityk i lecimy teraz po snajperkę, tylko prawdopodobnie ja stracę mój miecz, więc będę miał tylko i wyłącznie snajperkę. No ale zobaczymy, jak to będzie działać. Także lećmy i zbierzmy, to jest chyba tam, tak.
Rafa, taka ciekawostka, ja nie mam jeszcze niebieskiej broni. Nie wiem, jak to jest możliwe, to jest praktycznie niewykonalne, żeby, żeby tak się działo. Ale patrzcie, nic mi nie leci, widzowie. No wezmę sobie te implodery. Dobra, ta skrzynka, proszę, trzy, dwa, jeden, daj niebieski. No comment.
Słuchaj, ja dla ciebie tutaj zostawiłem, tylko nie wiem, czy nie ma gości na pociągu. Uwaga, w razie czego. Kolekcja mieczy świetlnych, dalej. I teraz dostarczamy niebieski. I dobra, mam snajperkę, mam snajperkę. Mityczna snajperka jest już moja. Tutaj są za, dla Zakrzaka przedmioty. A tu widzę jednego gościa. Dostał siedemdziesiąt sześć ode mnie Zakrzak, w razie czego. Uwaga, czy on dostanie? Dostał siedemdziesiąt sześć i leży! Ej, ta snajperka jest bardzo fajna.
Czekaj, ona bije po siedemdziesiąt sześć w ciało? Czyli w, ciekawe ile w głowę będzie biła, bo ja osobiście jeszcze tą A W P nie grałem, widzowie. Ty, a byłeś już na czarnym rynku patrzeć, co tutaj się podziało, czy nie?
No właśnie, jeśli chodzi o czarny rynek... O, mieczyk, dobra, zabieram ten miecz. Jeśli chodzi o czarny rynek, no to on jest zamknięty niestety. Dawaj, stary, lecimy na te pola, bo ktoś się tam co dopiero strzelał.
Widzowie, wbijamy do Rafy, lecimy. Na szczęście ja mam mój ulubiony blaster tego sezonu, bo on jest akurat bardzo dobry i celny. Oj, widzę, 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 daleko, daleko, daleko przed nami.
Ej, jakie tam są budowle, ja wyskakuję, bo widzę gościa.
Okej, dostał siedemdziesiąt sześć, podchodzę.
Idę mu od pleców i... Aha, nie rozjechałem go. On dostał osiemdziesiąt wcześniej, w razie czego ode mnie. No gościu jest nie najgorszy, tak powiem. Rzucam mu tu imploder termiczny, proszę bardzo. Okej, wybuchł. Eee, czterdzieści. Biało, leży, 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 leży.
Okej, lecę na tego drugiego, obiłem się trochę. Lecę na tego... Gdzie on? Aha, jeszcze jedni, uwaga.
Ej, jest pode mną? Dobra, dobra, dobra.
Słuchajcie, bo nam gościu odjechał. Tylko pytanie, gdzie on odjechał, bo ja go tutaj w ogóle nie widzę. Potrzebuję jakieś leczenie jak najszybciej. Zakrzak, czy ty masz jakąś apteczkę dla mnie, albo coś takiego, albo jakąś dużą potkę? Dobra, jest duża potka. Możesz sobie zabrać małe, bo ja mam tego dosyć dużo tutaj. Czy tam leży jeszcze jeden mit... Jedzie gościu, jedzie gościu.
Tak, właśnie tu pod nami on zgarniał kartę swojego kumpla, ale wysadziłem mu w tym momencie auto. Dobra, jest za kamieniem. Leży, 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 mamy go.
Widzowie, ja jedyne co teraz potrzebuję, to potrzebuję jakąś apteczkę, tak w razie W, bo jeśli chodzi o moje H P, no to źle to wygląda. Szkoda, że tym statkiem tutaj jeździć nie możemy. Rozwalmy może sobie tutaj te beczki. Kolejne beczki są obok mnie, więc Zakrzak, możemy sobie je zabrać. Zabierzmy sobie jeszcze kulkę i lećmy na kolejnych gości.
Jak widzicie w moim ekwipunku ja znalazłem pompę i to jest chyba ta dobra pompa, widzowie, która bije jak wolny shotgun. Tak jest, więc jestem zadowolony. Ej, bierzemy sta... Aha, tym statkiem się nie da latać, to jest... Dobra, myślałem, że to ten, co można nim latać, ale jednak nie.
Ja zastanowiłbym się, czy jeszcze gdzieś nie możemy uzyskać jakiejś mitycznej broni i możemy ją uzyskać dokładnie w tym miejscu, więc w tamto miejsce też proponuję jak najszybciej przejść. No i niestety się obiłem, ajdź. I wiecie co, ja jeszcze proponuję zabrać zamiast tych sześciu potek, zabiorę sobie coś, czym możemy wyłączyć. Chociaż czy tym nie możemy... Aha, to jest pchnięcie mocą niestety, więc nie.
Ty, a ty masz chyba jeszcze w tym mieczu błyskawicę? Czy ty ma... Nie, ty masz pewnie umiejętność tego popychania na sto procent. E, nieważne, widzowie.
Dobra, wylo... Wy... Oj, to powinno się zepsuć, halo, dlaczego to się nie zepsuło? <laughs> Zobaczcie, tym można ruszać, to jest, to jest mocne. Ciekawe, czy kogoś można powalić w ten sposób. Czekajcie, jeszcze trzy, dwa, jeden, go. Ty, żebym sam siebie nie powalił. <laughs>
Żebyś pod mapę nie wpadł, bo u mnie to ten bus zrobił bardzo dziwną rzecz. Rafa, no to chyba na medal. Tak mi się wydaje, najlepiej będzie dojechać ten medal i zdobyć kolejnego mityka.
Ktoś się tutaj niedaleko strzela, więc możemy tutaj popatrzeć z daleka. Czekaj, gdzie oni są? Aha, oni są jeszcze dalej. Da- dawaj, może kulką podejdziemy.
Dobra, już do ciebie idę.
Tutaj mamy statek i źle to wygląda. Musimy sobie jakąś bańkę osłonę załatwić. Okej, siedemdziesiąt sześć leży. I czy tu jest jeszcze jeden? Ktoś tutaj jeszcze był chyba. Musimy statek rozwalać. I widzę jeszcze jednego. Leży, mamy to.
Pięknie, ej, z tej A W P to tam zamiatasz, chłopie.
Jeszcze jeden leży. Ej, ta A W P jest mocna, ale tutaj wydaje mi się, że niektórzy byli zagubieni. Jak my to mówimy, uważajmy na statek.
Rozwaliłem ten statek, oboje dostali po sześćdziesiąt w razie czego, oboje. Nawalam dalej, yy, biało ma jeden, będzie leżał. Aha, chłop ma jeden H P.
No ja powiem tak, oni gdzieś tutaj...
Oni gdzieś tutaj są, nice.
Z granata go wysadziłem, czaisz to?
Jeszcze kolejni, jeszcze kolejni, jeszcze kolejni w razie czego.
Ten jeden jest tutaj w boksie, wiesz, cały czas.
Ej, siedemdziesiąt sześć! No dobra, leży, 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 leży i mamy mityk, mamy mityk, nice. I jeszcze mamy to, pięknie.
Na pewno goście biją do nas z wyspy. Ja biorę te implodery, bo to jest nienormalne. To tak sieka, że daj spokój. Widzowie, no jakaś A W P dla mnie, no ja, ja też bym postrzelał chętnie.
Wiesz co, ja mocno dostałem, nawet nie mam zielonego pojęcia z czego, ale oni faktycznie chyba tam stoją i do nas biją. Muszę załatwić sobie dużą potkę, a taka duża potka prawdopodobnie będzie na stacji. Muszę pamiętać jeszcze o tym, że mam snajperkę, z której mogę tam do góry zobaczyć. Tylko ich chyba nie widać stąd. Dobra, lećmy coś kupić do leczenia.
Ale patrz, gdybyśmy przejęli bota, to miałbyś kolejnego mityka. Jest to na pewno ryzykowne, ale, ale może warto spróbować.
Ja tutaj się jeszcze szybko uleczę. Zobaczcie w ogóle, ile fioletowych przedmiotów. Szkoda, że nie mamy fioletowych również, bo tych przedmiotów by była cała masa. Ja nie mam pompy. Czy w ogóle jest mityczna pompa? Jest coś takiego w grze? Dobra, zakupmy sobie te potki i możemy stąd uciekać.
Czy jest mityczna pompa? To jest dobre pytanie, nie wiem, nie wiem, szczerze nie wiem, jak ją zdobyć, czy w ogóle jest, ale wiem, że te typy za chwilę pokonają bossa. No powiem tak, no dobrze byłoby tam naprawdę wejść, bo właśnie go wyeliminowali.
Wygląda na to, że zebrali medal. Mamy dokładnie dwanaście osób w grze. Musimy pamiętać o tym, że ja też mam medalion, więc w razie czego dobrze by było... Czekaj, czy tu nie leżał gdzieś statek? Czy on... Ta, on, one się podobno naprawiają same. Nie wiem, ile w tym prawdy. Możemy to sprawdzić. Jeśli będziemy mieli statek, no to prawdopodobnie będziemy mieli wina w kieszeni, chociaż też nie tak łatwo z niego strzelać. Dobra, mamy to, mamy to.
Wsiadam, lecimy.
Okej, słuchajcie, powiem wam tyle, że jeśli oni są na wyspie, no to mają jednym słowem przerąbane, bo... Yy, czy ty ich widzisz? Dobra, oni gdzieś tam są. Tu jest, tu jest. Leży, leży.
Biało ma drugi, ej, granatuje, ale to będzie. Ej, on zginie, pa, trzy, dwa, aha, to nieźle.
On właśnie uciekł nam gdzieś. On ma naprawdę, naprawdę, on ma bardzo mało, tylko strasznie ciężko steruje. Halo, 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 czemu ja nie mogę jechać?
Rafa, dawaj tych drugich, dawaj tych drugich, jak oczywiście już tutaj się ogarniesz z jechaniem. Ależ to chłopie tutaj, <laughs> co tu się dzieje?
Ja dostałem fraga za kogoś, ja nie wiem, dlaczego nie mogę nic zrobić tym statkiem, czemu ja nie mogę przejechać. Dobra, jedź, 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 jedź. Ja w nich wpadam po prostu, no zakręcaj, zakręcaj. O stary, to będzie mega mocne. Nie, jednak nie jest mocne.
Wow, ty! Ej, oni się podnieśli nam tutaj jakby coś i ja dostałem no taką bombę, że prawie zginąłem.
A czy ty ich widzisz dalej? Bo ja ich totalnie nie widzę, nie wiem jak ty.
Dojeżdża mnie, dojeżdża mnie, dojeżdża mnie.
Nic się nie martw, już po ciebie lecę. O, biało ma. Uważaj, sorki. Proszę mi tu puścić. No proszę mnie wypuścić.
Ej, ten statek jest nienormalny. Naprawdę, co ja widzę? Ej, biało ma, biało ma.
Biało ma czterdzieści znowu, no giń! Typie. Dobra, wklejam się w niego. A, leży, to było dobre.
Ja powiem tyle, ja nawet tu nie mogę ściany edytować, nie? E, widzę go. Dobra, dostał bardzo, dostał bardzo, dostał. E, bardzo dostał, bardzo. No, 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 leży. Mamy to. Sześć osób w grze. Ale nam dzisiaj idzie, widzowie.
Rafa, mam prezent, proszę bardzo. Kolejny mityk do zestawu. To jest taka, można powiedzieć, pół snajperka, pół karabin na daleko. On nie jest wcale zły. Ja wczoraj mówiłem, że on jest zły, ale odwołuję te słowa, bo jest nawet git.
Odrodzili się tam gdzieś, dobra, strzelam na ślepo, <laughs> tam nam niestety nie renderuje. Ja lecę jeszcze przelecieć tutaj na dół, ponieważ ten gościu zginął i ten gościu może mieć jakieś mi... Co? No to niezłe mityczne przedmioty, chłopie, dwa szare przedmioty, apteczka, <laughs> troszeczkę maców, no oni prawdopodobnie tam mieli przekichane wcześniej.
Ej, no wiedziałem, wiedziałem, że to musiało gdzieś tu zostać. Zabieram ci, chcesz mityczny pistolet laserowy, czy nie? Albo w sumie weź go sobie, on na ziemi leży.
Słuchajcie, ja tutaj zabieram wszystko. Wydaje mi się, że mamy chyba wszystkie mityczne przedmioty w jednym meczu. Chyba tak, no bo mamy snajperkę, miecz świetlny, no to jako typ. No nie, jedynie chyba pompy nie ma, nie? Pompa jest mityczna? Chyba dopiero będzie taka pompa.
Chyba dopiero będzie, bo ja nie kojarzę, żebyśmy chociaż raz mieli taką w ekwipunku. Powiem ci tak, Rafa, przejeżdża medal samochodem, więc ja nawalam ostro. Ty, jadą na dwa auta albo go dojeżdżają, nie wiem, co tu się dzieje.
Ej, ale jak to jedzie medal, to co to jedzie za medal? To z wyspy, nie? Chyba tak.
Prawdopodobnie to jest medal z wyspy, tak jest.
Dostał ode mnie co dopiero raz. Możemy strzelać w tą ścianę. Ty, oni w dwójkę tam sobie. Rozwalmy samochód i on wybuchnie.
Biało. Ta, ja dałem biało siedemdziesiąt jakby coś.
Oni prawdopodobnie mają strefę. My chyba musimy do niej przelecieć, bo jak oni tam się zorganizują... Dawaj, przelećmy teraz, póki są w bańce, bo będzie im ciężko strzelać.
Ej, ale to jest niesamowite, że w tym sezonie możemy spamić w nieskończoność. Widzowie, patrzcie to. Cyk, imploder, chłopie, leci. Oj, to będzie dobre. Ale go wybiło! Nie mam pytań, nie? Co dostał?
Ten jeden jest tutaj u mnie, leczy się apteczko. Aha, ale... Wow, ty dobre!
Ale go wybiło! Widzowie, jestem mistrzem imploderów termicznych, po prostu.
Ja ci powiem tyle, że ja nie wiem, ile mu zostało H P, ale to było niezłe. Patrzą, sto czterdzieści osiem, snajpa wchodzi, i on jest za tą ścianą tutaj, więc no widzowie, chyba są nasi.
Ej, myślałem, że mi się udało go wystrzelić, ale jednak nie. pięćdziesiąt sześć głowa. No, nie są źli.
Ja tutaj między barierką normalnie y, prawie się udało. No, jakby się nie zabudował, to też by się udało. On wychodzi do góry, może, no właśnie, można to tak zrobić. Tylko czemu on nie leci?
No właśnie, to się jeszcze niby trzyma tutaj na jakimś jednym schodku. Próbuję go dobić, no proszę.
Aha, ten drugi jest na dole i podbudowuje. Dobra, ja się bałem, że on tutaj gdzieś nas zajdzie. No chłopaki mają ciężką sytuację. Ja może tutaj też nas w razie czego tak lekko jeszcze chwycę. O, widzę jednego.
A, widzę, ale dostał. A, to jest mega szybkie. Te mityki są mocne w tym sezonie, naprawdę. Widzowie, jak podobają wam się te bronie, napiszcie, która najbardziej w komentarzu.
Z tego co widzimy, strefa jest pod nas, więc bardzo dobrze. Ja zastanawiam się tylko, czy oni przypadkiem nie stracili większości maców przy tym naszym spamie.
Leży, przepraszam, że ci przerwałem, ale kolega tutaj dostał taką, taką bułę. Yy, <laughs> tylko pytanie, czy oni się tam czasami nie podnoszą za tą ścianą.
Podnoszą się, Rafa! Podnieśli, podnieśli. A! Jednak nie podnieśli.
Także widzowie, losowe buty Star Wars zaliczone. Wbijajcie na te odcinki. I pamiętajcie o kodzie Rafa to ja w sklepie.